No tu chodzi o to bardzo wyraźnie, to jest manipulacja, taka klasyczna manipulacja Putina. Chodzi o to, żeby zapewnić sobie spokój przez najważniejsze dla jego systemu politycznego święto. 9 maja to jest taka kulminacyjna data, największe święto w systemie putinizmu. Najważniejszym gościem ma być przewodniczący Chińskiej Republiki Ludowej, a poza nim właściwie tylko prezydenci lub przedstawiciele postsowieckich republik, postsowieckich państw. I to też nie wszystkich. Ale trzeba przyznać Putinowi, że on trzyma swój kurs. To znaczy on chce tego, żeby już i tak wiele mu się udało. Ale on wrócił do gry. To już jest bardzo dużo. Ale chce tego, żeby przy tych właśnie okazji otwartego okna możliwości w stosunkach ze Stanami Zjednoczonymi ugrać jak najwięcej dla siebie.
Dzień dobry, witam Was w ten majowy weekend, ale witam Was tak samo serdecznie, chociaż dzisiaj nie z Ukrainy, ale to o Ukrainie, a może raczej przede wszystkim o Rosji. Będziemy rozmawiać w kolejnej rozmowie z cyklu Wywiady z Niedonieckiego Kwadratu. Ja nazywam się Karolina Kuzema, a naszym wspólnym gościem jest Anna Łabuszewska, dziennikarka, blogerka, 17 mgnień Rosji, rosyjska ruletka, Tygodnik Powszechny, no i osoba, która o Rosji wie chyba naprawdę tyle, że nie pomieści się to w naszych głowach i chcę to właśnie dzisiaj wykorzystać. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, Karolino, dziękuję za zaproszenie.
W tych wywiadach zawsze przechodzimy od szczegółu do ogółu i nie inaczej będzie tym razem. No siłą rzeczy spotykamy się w takim momencie, gdzie za chwilę w Moskwie będzie się odbywała parada zwycięstwa, parada siły i pokaz tej rosyjskiej siły. Z drugiej strony ta sama Moskwa ustami Władimira Putina proponuje kolejny humanitarny rozejm. Tylko ja bym tak wzięła w łapki rozejm, bo już mieliśmy tę propozycję i wykonanie przy okazji świąt Wielkiej Nocy. Czego, Aniu, teraz możemy się spodziewać w wykonaniu Rosji?
Władimir Putin zgłosił propozycję, żeby przez 3 dni od 8 do 10 maja nastąpiło pieremirie. To trudno dokładnie przetłumaczyć na polski. To pieremirie to jest zarówno rozejm, jak i zawieszenie broni, jak i tutaj w tym wypadku należałoby powiedzieć wstrzymanie ognia, dlatego że ta propozycja jest jednostronna.
Żeby było zawieszenie broni, powinny się zgodzić na to dwie strony. Zełenski wystąpił z kontrpropozycją, powiedział, żeby już teraz przestać strzelać i żeby ta przerwa w działaniach zbrojnych trwała co najmniej 30 dni. Dlaczego tylko 3? Na to Putin nie odpowiedział na razie. No tu chodzi o to bardzo wyraźnie, to jest manipulacja, taka klasyczna manipulacja Putina. Chodzi o to, żeby zapewnić sobie spokój przez najważniejsze dla jego systemu politycznego święto. 9 maja to jest taka kulminacyjna data, największe święto w systemie putinizmu, kultu pobiedy, która stała się takim naczelnym kultem putinizmu wykorzystywanym do tworzenia <clears throat> takiej platformy, na której Rosjanie mogliby znowu militaryzować sobie świadomość i uczyć się tego, w jaki sposób wojować. No i ta pobieda w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej jest świetlanym przykładem dla nich. Tak opowiadana historia kłamliwie ma ich skłonić do myślenia, że każdą wojnę są w stanie wygrać. Każda wojna jest ich popisem i no, takim poprawieniem narodowego poczucia dumy. A dla Putina no, to jest narzędzie do sprawowania władzy. I to pobiedobiesje, czyli takie opętanie pobiedą, niepokalane poczęcie Armii Czerwonej, która wygrała samodzielnie tę wojnę. No, tak, można właściwie do każdego zdania, które w tej chwili Putin, czy w tej chwili od dawna już Putin wypowiada, jeśli chodzi o kreowanie tego mitu właśnie niepokalanej pobiedy, można mieć wielkie zastrzeżenia i historycy na ogół komentują to w taki sposób, że to, co mówi Putin, no, podlega ocenie, krytyce. Nawet to, co powiedział wczoraj miał taki speech okolicznościowy w Wołgogradzie. Pojechał tam z Łukaszenką i powiedział, że świetlanym przykładem byli obrońcy Mińska w 1941 roku. A jak wiadomo, w Mińsku właściwie nie było żadnych walk. Armia Czerwona się w popłochu cofała i zaraz potem bodaj 380 tysięcy krasnoarmiejców poddało się i trafiło do niemieckiej niewoli. No więc o jakich bohaterach Putin mówił, no ale nikt mu oczywiście w publicznej sferze nie zaprzeczy, nie powie, że tak nie było.
Zostańmy jeszcze chwilę przy tym 9 maja, bo chciałabym cię zapytać, czy to są małe złośliwości, czy coś w tym jednak jest, że on jednak proponuje ten rozejm przed 9 maja, znaczy w zasadzie na tę okoliczność, po to, żeby z frontu pościągać czołgi i mieć co pokazać w tej Moskwie, bo no, okazuje się, że jednak ich straty są potężne, może to nie są takie, jak też umówmy się, pokazuje to strona ukraińska, no ale nie da się ukryć, że te straty Rosjan w technice wojskowej, w sprzęcie również są.
Są, ale myślę, że na potrzeby defilady to aż takiego przestawiania sprzętu z frontu na Plac Czerwony na dużą skalę w każdym razie nie potrzeba. Zresztą pewnie będzie taka część defilady, która będzie obejmować historyczne zabawki, T-34 i tak dalej. Być może jest taka zagadka, czy Putin zdecyduje się również pokazać swoją Wunderwaffe, czyli Oriesznik, czy to w ogóle istnieje. <laughs> No, jedno jest pewne, że już widać zresztą, że ćwiczą krok defiladowy goście z zagranicy, między innymi oddziały z Chin. I ktoś w mediach społecznościowych użył nawet takiego określenia, że to jest ta żywa tarcza, przed której Putin chce użyć, żeby nie było żadnej niespodzianki na Placu Czerwonym 9 maja. No ale tak, no 9 maja i defilada na Placu Czerwonym to jest ten rytuał właśnie kultu wojny, który z biegiem lat, a Putin rządzi od 25 lat, nabiera tylko coraz większej wagi dla niego i jest jego takim flagowym przedsięwzięciem. Jeśli bardzo ciekawe, myślę, byłoby popatrzeć na to, jak zmieniał się skład na trybunie podczas tych defilad. Można przypomnieć na przykład taki, bodaj w 2010 roku, taki skład, kiedy byli prezydent Stanów Zjednoczonych, prezydenci z państw Europy Zachodniej, był kanclerz Niemiec, była kanclerz Niemiec. No i tak, no wtedy było to wspólne, była mowa o tym, że to wspólne zwycięstwo aliantów i Związku Sowieckiego. A dzisiaj rzecznik Putina Pieskow opowiada o tym, że Związek Sowiecki i tak by wygrał wojnę sam. Żaden lend-lease nawet nie był potrzebny. No, więc to tak zmienia się ta relacja, zmienia się też skład właśnie Trybuny Honorowej, bo najważniejszym gościem ma być przewodniczący Chińskiej Republiki Ludowej, a poza nim właściwie tylko prezydenci lub przedstawiciele postsowieckich republik, postsowieckich państw i to też nie wszystkich. Więc no, Putin bardzo chciałby, żeby w ten sposób uwiarygodnić i uwierzytelnić swoją narrację i podkreślić to, jaką wielką wagę ta narracja rosyjska ma dla świata, ale no, nie bardzo mu to wychodzi. Musi zadowolić się tym, co będzie. No, oczywiście obecność Xi Jinpinga jest szalenie ważna dla niego.
No to niewątpliwie, bo to jest jednak takie potwierdzenie, kto jest z kim. Przypomniało mi się, jak powiedziałaś o Oreszniku, że pada to pytanie, czy będzie pokazany, czy on istnieje. Wiesz, skoro potrafili pokazywać dmuchane hajmarsy, to coś z tym Oresznikiem, jak będą chcieli, to wymyślą. Odchodzimy może od 9, ale tak i tak i nie. Czy twoim zdaniem Stany Zjednoczone w kontekście Rosji, w kontekście tego, czego się podjęły, spełnią w końcu to, o czym mówią od kilku dni, że jeżeli nie będzie tego postępu negocjacyjnego, czy nie wiem jak to powiedzieć, na linii Rosja-Ukraina, to Stany Zjednoczone odejdą od pomysłu bycia tutaj negocjatorem, mediatorem, bo Trump nawet po przylocie, czy po pogrzebie papieża, po wizycie w Watykanie zaczął się zastanawiać, czy Putin to może go w konia nie robi jednak.
Tutaj mamy grząski grunt, jeśli chodzi o prognozowanie, co może wyniknąć dalej. Myślę, że Rosji w tej chwili, na tym etapie, bardzo zależy na tym, żeby Stany Zjednoczone zostały w tym procesie negocjacyjnym. Powiem dlaczego, bo to, co było zapowiadane na początku, czyli Stanom Zjednoczonym chodziło o to, a właściwie prezydentowi Trumpowi chodziło o to, żeby posadzić przy stole negocjacyjnym przedstawicieli Ukrainy i Rosji i żeby oni mogli się porozumieć co do przerwania wojny, w jakiejkolwiek formule to miałoby się odbywać. A teraz mamy po takich kilku meczach ping-ponga taką sytuację, że Rosja głównie urabia delegacje amerykańskie po to, żeby tam z taką specjalną broszką im w oczy świeci, żeby zwabić do jakichś wspólnych projektów biznesowych, pozostawiając na boku cały proces negocjacji z Ukrainą, który właściwie de facto się jeszcze nie zaczął. Rosja szuka tutaj, wykorzystuje takie okno możliwości do tego, żeby na nowo ustawić sobie stosunki dwustronne ze Stanami Zjednoczonymi. Z jednej strony to idą takie techniczne rozmowy, które się odbywały w Rijadzie jeszcze z delegacjami dyplomatów. Chodzi o to, żeby przywrócić stosunki dyplomatyczne, żeby przywrócić do pracy placówki dyplomatyczne, zarówno amerykańską w Moskwie, bo one nie przestały istnieć, ale ich działalność została zredukowana do minimum, jak i odtworzenie też placówki rosyjskiej w Stanach Zjednoczonych. Czyli to długie techniczne rozmowy właśnie najpierw w Rijadzie, potem w Stambule toczyły się i szczegółów nie podano. Mówiono tylko ogólnie o tym, że przywrócona zostanie możliwość pracy tych placówek dyplomatycznych i być może połączenie samolotowe. Więc to poszło jednym torem, a drugim torem idą te rozmowy, które prowadzi specjalny wysłannik Trumpa, Steve Witkoff, który bardzo szuka porozumienia ze specjalnym z kolei wysłannikiem Putina, Kiriłem Dmitrijewem, człowiekiem, który się tak trochę znikąd pojawił. Pojawił się dlatego tak naprawdę, że jest bliskim znajomym córki Putina i to była ta droga, którą do ucha prezydenta dotarł. Ma dobre przygotowanie, skończył amerykańskie uczelnie, dobrze mówi po angielsku i orientuje się w tym, czym można Amerykanów zwabić. I to w tej chwili jest ten proces, tak? O tym, czy wszelkie inicjatywy, które po drodze się wydarzyły, żeby właśnie zawieszenie broni, żeby rozmowy, to właściwie Putin ignoruje, nie podejmuje tych wątków. Zawieszenie broni zostało to 30-dniowe, żeby nie atakować obiektów infrastruktury krytycznej, zostało zbagatelizowane przez Putina i wielokrotnie złamane. Widać było, że to nie jest to, o co chodzi. No tutaj musimy sobie wypracować właśnie zupełnie co innego, a Putin nie chce kończyć wojny, dlatego te zabiegi wokół tego, żeby właśnie nawet przystąpić choćby do negocjacji, cokolwiek wynegocjować, Spotykają się tak, z jednej strony albo właśnie z ignorancją, albo z zestawianiem zaporowych warunków, których Ukraina nie może przyjąć. I jak się otworzy codziennie zestaw wiadomości agencyjnych, no to mamy co rusz jakieś właśnie sformułowanie, że Rosja się zgadza na coś, ale pod warunkiem, mówi tak, ale i to ale zaczyna żyć własnym życiem i być ważniejsze od tego tak. I stawia warunki, że no, na pewno Krym pozostaje rosyjski, o tym nie rozmawiamy. Dzisiaj z kolei Trump mówi, że no jednak Rosja <laughs> chce iść na jakieś ustępstwa, ponieważ chciała całą Ukrainę, ale ograniczy się tylko do tego, co ma zapisane w konstytucji, tak, do czterech.
Jest bardzo wspaniałomyślna dzięki temu.
No wspaniałomyślne, no po prostu rewelacja. I, no i tak mówię, codziennie można robić listę takich stwierdzeń. One żyją jeden dzień, aż do następnego takiego paroksyzmu. No i to się nie układa dobrze. Żadną opowieść się nie układa. Teraz przed naszą rozmową przeczytałam, że samolot ukraińskiej delegacji, która miała podpisywać też osławione porozumienie o surowcach z Ukrainą, ze Stanami Ukrainy ze Stanami Zjednoczonymi, dosłownie z nad Waszyngtonu samolot zawrócił, bo się okazało, że Amerykanie znowu coś wymyślili takiego, czego ukraińska delegacja przyjąć nie może.
Umowę surowcową.
No i znowu mamy kolejną rundę, tak, obejście tego stadionu. I już właściwie przy tej kolejnej jeszcze, już nikt nie pamięta, jak ten króliczek pokoju wyglądał, za którym biegnął. Już się wszystko zgubiło, już tam części się jakieś pogubiły, nie wiadomo, na czym stoimy i kto z kim rozmawia i o czym. Ale trzeba przyznać Putinowi, że on trzyma swój kurs. To znaczy on chce tego, żeby już i tak wiele mu się udało. Ale on wrócił do gry. To już jest bardzo dużo. Ale chcę tego, żeby przy tych właśnie okazji otwartego okna możliwości w stosunkach ze Stanami Zjednoczonymi ugrać jak najwięcej dla siebie. Zwabić chętnych do tego, żeby znowu biznesy prowadzić. No i Przy okazji to jest jeszcze tak, że Putinowi nie chodzi o to, żeby cokolwiek uporządkować, żeby cokolwiek zakończyć. Nie, tutaj chodzi o to, żeby siać chaos wszędzie, gdzie tylko jest to możliwe. Również jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, o Europę, o stosunki Europy i Stanów Zjednoczonych. No, każdy kij włożony w to mrowisko jest dla Putina no, taką, powiedziałabym, stałym elementem gry. On się w tym spełnia.
Ale wiesz, trafił też chyba po tej stronie amerykańskiej na partnera, z którym mu się dobrze gra w tę grę, bo z Joe Bidenem w ten sposób nie było rozmów, one były prowadzone inaczej. No, nie sądzę, że administracja Bidena wpadłaby z Putinem nawet na tak genialny, w cudzysłowie, pomysł, żeby jurysdykcję nad okupowaną obecnie zaporoską elektrownią jądrową w Enerhodarze przekazać Amerykanom, którzy będą na dwie strony sprzedawać w ogóle prąd z tej elektrowni. No ale cóż, a sama wywołałaś w tej odpowiedzi na poprzednie pytanie Witkoffa trochę do tablicy. Ostatnio mi znowu ręce opadły, gdy patrzyłam, jak czule z Putinem się witał przy okazji kolejnego spotkania. Ale czy mogłabyś naszym widzom i mi przy okazji wyjaśnić, jeżeli możesz, co tam się wydarzyło z tą kwestią tłumaczki? Bo chyba tam powinna być tłumaczka inaczej przydzielona. Tam coś Rosjanie chyba z tą tłumaczką namieszali, prawda?
No nie tyle namieszali, ja myślę, że to już był drugi taki przypadek, że nie, Witkoff prowadził rozmowy co najmniej dwa razy z udziałem Putina, a był jeszcze też i wcześniej przy okazji wymiany więźniów.
Tak.
I protokół nakazuje, żeby obie delegacje miały swoich tłumaczy, bo w ten sposób możemy nawzajem siebie wysłuchiwać i kontrolować to, co się dzieje, tak, i o czym mówimy. Natomiast tutaj Witkoff przyszedł na rozmowę z Putinem bez własnego tłumacza. Była tłumaczka, która była najprawdopodobniej, tego nie wiemy, bo ja widziałam tylko jakiś fragment filmu, który się skończył zanim, takiego kronikarskiego zapisu, skończył się zanim panowie obaj usiedli do stołu i zaczęli rozmawiać, ale złamanie protokołu, no to jest bardzo poważna sprawa. Witkoff podczas rozmowy, teraz mówimy o tym, co było w Moskwie, a wcześniej była jeszcze rozmowa w Petersburgu. Putin go tam podejmował i tam było też złamanie protokołu, bo Witkoff został zaproszony przez Dmitrijewa do tego, żeby wsiadł do jego samochodu.
I to zrobił. To też było złamanie protokołu. I też była jakaś dziwna sytuacja z tłumaczką, bo też się okazało, że Witkoff nie przywiózł swojego tłumacza, swojej tłumaczki na te rozmowy, więc no tak, no, <laughs> widzimy, że chaos jest tutaj, no, rozdaje karty, tak, jest panem sytuacji.
No więc a propos tego chaosu, na koniec chciałam cię zapytać tak bardzo ogólnie, bo ja wiem, że ty też nie masz szklanej kuli, pewnie fusów również, z których wróżyć można. Jakiego kierunku obrotu spraw, poza tym, o czym już powiedziałaś, co Putin chce ugrać dla siebie, dla Rosji, jakiego obrotu spraw możemy się w tym najbliższym czasie spodziewać? No mam na myśli tutaj najbliższe tygodnie, ewentualnie miesiące.
No myślę, że taką cezurą czasową, na którą możemy patrzeć, jest 9 maja. Zobaczymy, co się wydarzy wtedy i co się wydarzy do tej pory. Ja się nie spodziewam tego, że sytuacja się zmieni, chociaż to jest tak, że właśnie codziennie przynoszą agencje nowe wiadomości, które zupełnie stoją w kontrze do tego, co było poprzedniego dnia i spodziewać się można wszystkiego na dobrą sprawę. Niemniej to, co wynika z logiki tak, wydarzeń, no, na które możemy patrzeć. Nie sądzę, żeby Putin uległ presji. Bardzo wiele zależy od tego, jak przebiegną jego rozmowy, jego spotkanie z Xi Jinpingiem, co ustalą. Putin ma wielkie nadzieje co do tego, podkreśla to za każdym razem, że stosunki Rosji i Chin są partnerskie, stabilne i nic im nie zagraża. No więc tutaj to jest taki filar, na którym Putin chce swoją politykę zagraniczną opierać. Rosja, to trzeba to powiedzieć, prowadzi taką, no nie tylko w dobrych relacjach z Chinami, tak, ale w dobrych relacjach jest z Koreą Północną. To jest kolejny taki drażliwy temat, jeśli chodzi o układanie stosunków rosyjsko-amerykańskich.
No tak.
To jest tak, że czy cokolwiek uda się w tym uwodzeniu Witkoffa i pokazywaniu takich właśnie świetnych projektów gospodarczych wspólnych, czy cokolwiek uda się konkretnie ustalić, bo to wcale tak nie jest, że Rosja ma bardzo wiele do zaoferowania Ameryce właśnie w dziedzinie gospodarki, bo jak się tak przyjrzeć na dobrą sprawę, to nawet w takich projektach, w których kiedyś Amerykanie uczestniczyli, jak na przykład Sachalin i wspólna eksploatacja złóż gazu na szelfie sachalińskim. Amerykanie się wycofali z tego projektu 2 lata temu. To wcale nie oznacza, że tam wrócą, nawet tam. A cóż dopiero mówić o nowych projektach i o tym, żeby wspólnie Arktykę rozwijać. No, bardzo wiele znaków zapytania. Ja mam wątpliwości co do tego, czy dla amerykańskiego biznesu to rzeczywiście jest bardzo atrakcyjna propozycja. Więc wiele znaków zapytania i to, że Putin będzie chciał nadal prowadzić wojnę, to jego też jest taka, powiedziałabym, firmowy sposób działania, że w momencie, kiedy coś nam nie wychodzi, to następuje etap eskalacji. Eskaluje się napięcie, przenosi się jakiś konflikt czy jakiś zatarg na inną płaszczyznę. Tak, no teraz mamy taki etap, że wprawdzie wojska rosyjskie nie posuwają się za bardzo na froncie na Ukrainie, ale świetnie jest w związku z tym zaplanować ćwiczenia Zapad 2025 na wrzesień na Białorusi, po to, żeby skoncentrować uwagę i zrobić taki test, czy jak NATO zareagowałoby na atak na członków swojego sojuszu, tak? Czyli tam państwa bałtyckie, Polskę, bo z Białorusi można wyprowadzić atak w tych kierunkach. Więc eskalacja. Tak? Nie odpuszczamy Ukrainy, próbujemy się dogadywać ze Stanami Zjednoczonymi, ale otwieramy kolejny front, który będzie testowaniem Zachodu, jak Zachód się zachowa. Tego możemy się spodziewać po Putinie, że nie zechce odpuścić, że będzie eskalował konflikt. To bardzo wiele zależy właśnie od tego, w jaki sposób ułożą się stosunki Rosji z Pekinem, a w drugiej kolejności w tej nowej konfiguracji z Trumpem.
No tak, to jest teraz jakby temat numer jeden, od którego reszta będzie zależeć. Moja wiara w NATO nie jest wielka, ale to jest jakby już temat na zupełnie inną rozmowę. Aniu, bardzo Ci dziękuję. Przyjdę kiedyś na korepetycję z kwestii rosyjskich, bo to, co mówisz, jest dla mnie tak fascynujące i odkrywcze, że sama się dodatkowo tutaj uczę i dowiaduję, nie tylko nasi widzowie. Dziękuję Ci za poświęcony czas, dziękuję za rozmowę, a wszystkich zachęcam do obserwowania profilu Ani Łabuszewskiej w serwisie X, ale także na stronach Tygodnika Powszechnego.
Dziękuję bardzo.
Czytajcie Anię, bo naprawdę dużo się o Rosji dowiecie. Dziękuję raz jeszcze, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i do zobaczenia.